Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Serdecznie witamy wszystkich Państwa w kolejnym naszym spotkaniu z cyklu Porozmawiajmy o wierze. Chcemy dzisiaj zatrzymać się przy czytaniach, które Kościół Święty przygotował nam na święto Ofiarowania Pańskiego. Widzimy tutaj tę scenę, kiedy Józef i Maryja przynoszą czterdziestodniowego Jezusa do świątyni i płacą ten, można powiedzieć, symboliczny okup za to, że on jako pierworodny, według prawa jeszcze bardzo starego, był ofiarowany Bogu. I teraz, aby wykupić go właśnie z tego ofiarowania jeszcze z czasów pierwszego przymierza, teraz właśnie rodzice składają symboliczną opłatę. Widzimy, że są ubodzy, mogli złożyć tylko parę synogarlic, ale tu jednocześnie można powiedzieć jest również oczyszczenie Maryi, również w tym samym momencie, bo ona po właśnie urodzeniu dziecka również była zobowiązana do złożenia ofiary właśnie w tym celu oczyszczenia. I dziś na ten temat będą rozmawiać
Anna Harmata.
Ksiądz Maciej Galle.
i Roman Harmata. Przyjrzyjmy się tekstom właśnie z tej uroczystości, bo równocześnie jest to dzień życia konsekrowanego. Musimy też również o tym przypomnieć, że dzień, ta niedziela jest dedykowana wszystkim tym, którzy poświęcili się Panu Bogu i chcą żyć według rad ewangelicznych.
No i nasze życzenia i serdeczne myśli idą w ich kierunku, wszystkich braci, sióstr, ojców zakonnych, prawda, za właśnie to ich tak do Boga w tak radykalnej drodze, jak powiedziałaś, rad ewangelicznych, właśnie ubóstwa, czystości i posłuszeństwa. Dla mnie, moi drodzy, to jest jedno z najpiękniejszych świąt w Kościele. Jednocześnie jest ono dla mnie bardzo osobistym świętem, z którym mam bardzo, że tak powiem, intymny związek. Wielkie wydarzenia Bożego Narodzenia, Wielkiej Nocy oczywiście, ale ofiarowanie pańskie bardzo blisko, blisko mojego serca. Zapytacie dlaczego? Otóż, podobnie jak w życiu Pana Jezusa, wydarzyło się w moim. W czterdziestym dniu po urodzeniu zostałem przyniesiony do świątyni, aby otrzymać łaskę Chrztu Świętego. Dlatego jest mi tak bliskie święto. Dokładnie w czterdziestym dniu od mojego urodzenia przyjąłem łaskę życia wiecznego, życia Bożego. Moi rodzice i rodzice chrzestni przynieśli mnie do kościoła parafialnego i poprosili Kościół o dar wiary dla syna. Poprosili Kościół o światło. Poprosili Kościół o zbawienie, o życie wieczne. Dla daru Bożego, który otrzymali. Zresztą takie imię otrzymałem. Maciej to dar Boży. Cudowne okoliczności związane z przyjściem moim na świat. Naprawdę raduję się, moi drodzy, tym dniem, tym świętem. Jest ono mi niezwykle bliskie. Powinno, wydaje mi się, być każdemu z nas i spróbujemy to sobie Pokazać, przybliżyć. Dlaczego? Jest tam wiele takich rzeczy, które może na pierwszy rzut oka są dla nas niezrozumiałe. Jakieś takie nieżyciowe, jakieś takie nieaktualne. Dlatego może przechodzimy nad tym świętem raczej tak sentymentalnie i idziemy do porządku dziennego. Spróbujmy wejść w głębiny słowa, które nam dziś Kościół podaje i obficie zastawia na stole Słowa Bożego. Popatrzmy na świątynię. Dwie postaci się tam wyróżniają. To jest starzec Symeon i to jest prorokini Anna. Jak powiedziałem, wyróżniają się. Bo jest tam grono ludzi, którzy również słyszą ich głos. I to nie małe grono. Niewielkie zapewne nawet ich słowa nie trafiają do uszu kapłanów świątyni. O, stoi jakaś para starców. Takich obrazków jest pełno w naszych kościołach. Przechodzimy, coś tam mówią sobie. A coś ludzie podeszli do nich. Zatem zauważcie, w wymiarze ludzkim to wydarzenie nie miało wielkiego znaczenia.
Znikło w tłumie.
Tyle. I tu jest pies pogrzebany. To, co mówiliśmy nawet na ostatnim podcaście. Za mało w nas jest właśnie otwarcia nie tyle nawet na słowo, ile ducha, który słowo to wyraża. I wchodzenia w nim w relację. A więc myślenia w sposób nadprzyrodzony. Za dużo zawężania wszystkiego i limitowania tylko i wyłącznie do wydarzeń od tak zwyczajnych ludzkich, jak wszystkie inne. Niestety również do sakramentów niejednokrotnie w taki sposób podchodzimy. Co boli. Trzeba sobie to powiedzieć. Co boli. Tym bardziej dziwi w związku z tym taka swoista dysproporcja pomiędzy tym niewielkim w ludzkim rozumieniu wydarzeniem, no a wielkością słów Symeona. Bo co Symeon ogłasza? Mówi tak. Zbawienie, które było przygotowane, czy Bóg przygotował wobec wszystkich narodów. On mówi, ja ujrzałem. Zbawienie, które Bóg przygotował wobec wszystkich narodów. No zbawienie to ma charakter oczywiście uniwersalny. Obejmuje wszystkie narody, czyli co? Czyli cały świat.
Światło na oświecenie pogan.
Zawsze, moi drodzy, mnie, nie wiem, czyście już to wychwycili, czy nie, zawsze mnie osobiście zdumiewa to spojrzenie Symeona. Ono mnie nie przestanie zadziwiać. Powiedzcie mi, jakie trzeba mieć oczy, żeby w małym dziecku zobaczyć zbawienie świata. Kto to był ten człowiek? Jak on patrzył? O jakich oczach tu mowa? Ewangelista nam podpowiada. Mówi nam ewangelista, że Symeon powiedział to pod natchnieniem Ducha Świętego. Tak, ale aby odczytać to natchnienie, aby je przyjąć i wypowiedzieć, trzeba było mieć duże doświadczenie w przyjmowaniu świateł ducha w swoim życiu. I to jest to właśnie życie w kategoriach nadprzyrodzonych, bardziej niż tylko tu i teraz. Czytanie znaków, oczy, nie tylko ciała, ale duszy.
Które są otwarte na wielkie dzieła Boże. On miał ogromne doświadczenie. Ogromne w odczytywaniu tych natchnień, inspiracji, świateł Bożego Ducha w jego życiu, a zapewne w życiu również innych ludzi. Pamiętamy z kazania na górze takie błogosławieństwo, to Mateusz piąty rozdział, gdzie Pan Jezus mówi tak: błogosławieni czystego serca, albowiem oni co?
Boga oglądać będą.
Wszystko w temacie. Żeby Boga obejrzeć, trzeba mieć czyste serce. Popatrzcie, jak po, kłęb, po nitce do kłębka zaraz dojdziemy i rozszyfrujemy. O co chodzi w naszym również życiu. I skąd się biorą bolączki naszego życia, również duchowego. Żeby oglądać Boga, trzeba mieć czyste serce. Więc Symeon był człowiekiem czystego serca. Ja nawet twierdzę, że jeśli mamy na przykład doświadczenia, a wielu ludzi twierdzi tak, że widzi anioły, czyli byty duchowe, niematerialne, to dzieje się tak dlatego, to są, to są osoby, które mają czyste serce. Ojciec Pio rozmawiał ze swoim aniołem stróżem, widział go. Mamy w historii Kościoła takie przykłady. To jest dokładnie to. Boga i to, co z Boga, czyli rzeczy, świat nie w tyle widzialny, ile niewidzialnych. Świat niewidzialnych duchów. Czyste, bo anioł jest posłańcem Boga. A więc czyste serce. Symeon był człowiekiem czystego serca. I ewangelista mówi co nieco o tym. Jak się do tego dochodzi? Dlatego idziemy dalej. Co zrobić, żebym i ja miał czyste serce? Jak dojść do tego? Gdzie ewangelista o tym mówi? Opowiadając o prorokini Annie. Dlatego powiedziałem, że te postaci się wyróżniają. Co nam Łukasz mówi? To jest drugi rozdział, trzydziesty szósty werset następny. Czytamy. Od swego panieństwa siedem lat żyła z mężem i pozostała wdową. Liczyła już osiemdziesiąty czwarty rok życia. Nie rozstawała się ze świątynią, służąc Bogu w postach i modlitwach dniem i nocą. No, mocno, mocno. Powiem szczerze tak. Przeczytałem to pierwszy raz? Nie, przeraziłem się. To ja nie, nie, nie da rady. No jak? Mogą nas te słowa przerazić. Mogą nas wystraszyć. Mogą nas zniechęcić. No bo naturalnie pojawi się pytanie, no to jak? Trzeba stale pościć? Stale trzeba się modlić? Żeby po wielu latach uzyskać taką czy ową czystość serca, nawet nie wiem, czy doskonałą, ale czy ją uzyskać? To jest możliwe, ktoś powie, jedynie dla zakonnic i zakonników. Dlatego dzisiaj jest dzień życia konsekrowanego. Dlatego tu widzę to połączenie. Bo siedzą dzień i noc i się modlą i poszczą. Już szczególnie ukłony w kierunku sióstr, braci klauzurowych, zakonów kontemplacyjnych. Wielkie chapeau bas i dzięki, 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 że jesteście. No ktoś może powiedzieć, nie, no to w zakonie to jest możliwe, ale nie w życiu. No ja muszę zarabiać, ja muszę robić, do roboty trzeba wstać, no tu iść, tu to, tu ludzie wzywają. No jak, jak ja mam pościć cały dzień, ja padnę. Jak mam modlić się cały dzień, nie dam rady. I zauważcie, że tego typu myślenie pokutowało w Kościele przez wieki. Przez wieki.
Ale słowa ewangelisty wcale nie oznaczają tego, że Anna nieustannie przebywała w świątyni. Nie możemy słowa czytać literalnie. Ono musi być czytane w kontekście zawsze. Przecież musiała z czegoś żyć. To nie jest tak, że no co, ktoś przynosił jej jedzenie, anioł z nieba? Karmił ją? Musiała z czegoś żyć. Nikt nie dawał za darmo jedzenia i nie dawał za darmo miejsca na spoczynek. I wcale nie chodzi o przebywanie w świątyni. O co tu chodzi? O nastawienie serca. To, co mówiliśmy w tamtym tygodniu też. To nie jest nawet przebywanie w fizycznym miejscu. Bo ktoś mówi, o ja jak pielgrzymkę odbędę, to to, to i to się wydarzy. Jak tu... Dobrze, to jest wszystko chwalebne, ale to są rzeczy drugie. To, cośmy mówili, najważniejsze jest miłość, postawa serca. Czyli o to tu chodzi, nie o stałe przebywanie w świątyni, ale o nastawienie serca, o to, co w tym sercu jest najważniejsze. Teraz, czy troski tego świata nas przygniatają? I Pan Bóg istnieje dla nas jedynie na właśnie marginesie zwykłego życia? Bo często tak podchodzimy do sprawy. Pan Bóg jest w niedzielę w kościele, a tydzień to już niestety jest życie. No ale my przecież wierzymy, że Pan Bóg jest obecny w tym życiu cały czas. Że jest Bogiem z nami, Emanuelem, w każdej sytuacji. No pytanie właśnie o postawę mojego serca. Jak patrzę? Na Boga, który jest tylko na marginesie tego życia? A troski wtedy i wszystko na mnie i ja tylko? Czy rzeczywiście On jest w centrum i ku Niemu wszystko jest skierowane? Dla Żydów fundamentem ich wiary zawsze była żywa więź z Bogiem. Zawsze. I Pan Jezus to pokazał. Ile Pan Jezus podejmował wysiłku, żeby się modlić. Nieraz całe dnie nie mogli nawet zjeść spokojnie. Tyle było ludzi, którzy przychodzili. Odpocząć już nawet nie było mowy. Więc czasem już zmordowany, biedny, kładł się w nocy grubo, to wstawał rano przed świtem, zanim jeszcze wszyscy się zebrali, żeby pójść i modlić się. A czasami nawet i noce zarywał, żeby się modlić, żeby, żeby pokazać, że fundamentem jest relacja z Bogiem, żywa więź. Pobożny Izraelita cały czas tę modlitwę odmawiał, Szema Izrael, prawda? Czyli słuchaj Izraelu. Elohim Adonai, Elohim Elohenu. Cały czas to od malutkiego ich uczą tej modlitwy. Słuchaj, bo Pan jest naszym Bogiem, Pan jest jedynym, będziesz Go miłował. Z całego serca, duszy, a i ze wszystkich sił. Więc pamiętamy, że Pan Jezus też przypomniał nam tę zasadę w takim przykazaniu, podwójnym przykazaniu miłości Boga i bliźniego. Miłość Boga i bliźniego. Czyli ta dynamika tu w tym wyrażona. Duch, dynamizm życia, prawda wewnętrzna. Pan jest moim Bogiem, Panem jest mojej duszy, prawda? Czyli no właśnie, czy z Nim wchodzę w tą zażyłą relację, czy relację, czy rozpoznaję Jego obecność w swoim życiu, nawet w takim małym dziecku. Czy potrafię Boga dostrzec w takich, powiedzmy, prozaicznych momentach naszego życia, których jest wiele, których jest pełno.
Czy to jest moim udziałem?
Wiem.
Tu na razie postawię kropkę, później w innym kierunku jeszcze bym chciał pójść.
Ja bym chciał nawiązać do tej niesamowitej symboliki w ogóle tej sceny i jak do tej symboliki przygotowuje nas i pierwsze i, i czytanie, i psalm. I to, co zawsze ksiądz podkreśla, prawda, że, że antyfona nam tutaj spina to, prawda, światło na oświecenie pogan i chwała Twego ludu Izraela. A więc mamy określenie bardzo konkretne, skierowane ku Jezusowi, ale co się teraz wydarza? Jeżeli popatrzymy właśnie w takim pięknej tej symbolice poprzedzającej, to widzimy nową Arkę Przymierza, czyli Maryję, przynoszącą skarb swojego łona do świątyni, czyli wydarza się to, co najważniejsze dla tej świątyni, bo ten, który jest sensem istnienia tej świątyni, czyli Jezus Chrystus, przychodzi do tej świątyni i tam jest ofiarowany. I teraz, kiedy popatrzymy na to wydarzenie właśnie z pozycji, czy, czy w pięknie tego psalmu, bramy podnieście swe szczyty, unieście się odwieczne podwoje, aby mógł wkroczyć Król Chwały. Któż jest tym Królem Chwały? Pan dzielny, potężny, Pan potężny w boju. I w tym niezauważonym, tak jak żeśmy na początku powiedzieli, wydarzeniu, gdzieś, które zniknęło w tłumie, zauważył Symeon i Anna, nagle okazuje się, że wkracza Król Chwały, Pan potężny, dzielny, potężny w boju. Jeszcze raz mamy powtórzenie, Pan zastępów, On jest Królem Chwały. A więc zwróćmy uwagę, jak to pięknie tutaj jest ujęte w kontekście właśnie tych poprzedzających, czy żebyśmy zrozumieli wielkość tego wydarzenia i podniosłość tego, co się tam wydarzyło. W oczach duchowych, tak.
No ale jak jest serce na to otwarte, to wtedy otrzymujemy te oczy, żeby to zobaczyć.
To wtedy to widzi. Tak, to widzi.
To, co Symeon, nie? To, co Symeon. Dokładnie, dokładnie. Ale jest jeszcze inny wymiar w tym święcie, na który chciałbym zwrócić uwagę. Choćby w związku z niedawnymi wydarzeniami wyborów, zaprzysiężenia również na przykład prezydenta u nas, czy w ogóle tego, co się na świecie dzieje. Bo to też mi się wydaje w takim kluczu jest dobrze spojrzeć na, na, na te sprawy, żeby sobie uświadomić naprawdę, w, w co warto w życiu inwestować. Ponad wszystko. Ponad wszystko. Bo zauważcie, że w tamtym czasie, kiedy przyniesiono dzieciątko Jezus do świątyni, żeby wypełnić przepisy prawa, to na świecie działy się wtedy wielkie sprawy. Jeśli chodzi o politykę, nie wiem, związane z cesarzami, z królestwami, z wojnami na świecie. Tak podobnie jak i dziś. Ale z tamtych wydarzeń do dzisiaj niewiele zostało. No, proszę mi powiedzieć, co z nich dzisiaj wiemy, co ma jakiekolwiek dla nas znaczenie. Nie wiem, odbiło się tak mocno, że my dzisiaj jeszcze albo nam się odbija czkawką, albo przez to nam się lepiej żyje.
No nic nie pamiętamy.
No, no właśnie. Tu z historykami byśmy sobie porozmawiali. Prawda, gdzieś w archiwach zachowane sprawy i oni tam kopią, jakie znaczenie mają ci w cudzysłowie wielcy ludzie, którzy wtedy żyli. Jakie? Nie? Wobec tego wydarzenia. Czyli patrzcie, po wiekach stali się jedynie tłem tego jedynego wydarzenia, które wtedy w ogóle było nieroz-, nierozpoznane.
A oni stali się tłem. I opowiada się za czasów cesarza Augusta, kiedy zarządcą był Kwiryniusz i tak dalej, i tak dalej. Tłem! Oni są tłem! A oni myśleli, że są bohaterami pierwszego planu. Nie! Drugoplanowe aktorzyny. A Bóg na pierwszym miejscu. Oni tylko tłem do wydarzenia, jakim było przyjście na świat Syna Bożego i Jego dzieło zbawienia. I my też pamiętajmy, że to samo odnosi się do naszych czasów. Bo o tym chcę powiedzieć. To samo odnosi się do naszych czasów. Co pozostanie, powiedzcie, po latach z wielkiej polityki? Co pozostanie po latach z potężnych postaci, sławnych ludzi, którymi dzisiaj tak wielu się ekscytuje? Również my sami. Jakby nie ma w tym nic złego, prawda? Ale zostaną po nich zapewne tylko notatki w podręcznikach do historii. A co naprawdę dla nas zostanie? Co naprawdę? Myślę, że spotkanie z Bogiem. Bo tak naprawdę tylko to się liczy. Tylko to się liczy, żebyśmy spotkali się z Bogiem w naszym życiu. Żebyśmy się z Nim poznali i nigdy z tej relacji nie zrezygnowali. Nie obrazili się, nie odeszli, nie zaprzyjaźnili się z kimś innym, żeby On był dla nas najważniejszy. A to jest właśnie życie wieczne, żeby poznali Boga i tego, który On posłał, Jego Syna Jezusa Chrystusa. To jest wieczne życie. I to jest najważniejsza sprawa. Spotkanie z Bogiem. Tylko to się naprawdę liczy. Sam Bóg naprawdę wystarczy. Jest i nawet taka alternatywa. To tytuł jednej z książek. Bóg albo nic.
Słyszymy w Piśmie Świętym, pisze: światło na oświecenie pogan i chwałę ludu Twego Izraela. To jest właśnie przyjście Pana Jezusa do nas wszystkich i to święto ofiarowania Pańskiego, który jest Pan Jezus ofiarowany przez świętą rodzinę dla nas, aby nas właśnie umocnić, przygotować, a jednocześnie uporządkować. I tak jak Symeon i prorokini Anna wyróżniali się tym, że Symeon był sprawiedliwy i pobożny i Anna służyła w postach i modlitwach, to samo się odnosi do naszych rodzin, które mają tak żyć. Posty i modlitwy to jest, to jest nasza codzienność. Ile rzeczy trzeba sobie odmówić, żeby wychować dziecko, żeby żyć, przyjmować właśnie naszą codzienność. Ta codzienność, która nie jest obojętna, która jest, może być wielka, bo w, w każdej sytuacji jest Bóg, który nas spotyka, w każdym człowieku, w każdej sytuacji, a szczególnie w każdym dziecku. Abyśmy dostrzegali, że w każdym dzieciątku przychodzi do nas Bóg. I każde dziecko w rodzinie jest to największy dar od Boga.
Abyśmy tak patrzyli na, na rodzinę, że każde dziecko, które przychodzi do rodziny, to jest przyjście Pana Boga do tej rodziny. I teraz ile wymaga to wyrzeczeń, ile postów, ile modlitw, żeby te, te dzieci wychować, żeby przekazać wiarę. To jest właśnie zmaganie i, i to jest to piękne święto ofiarowania, gdzie rodzice ofiarowują swoje dzieci Panu Bogu, aby właśnie przyjęły i żyły tą piękną wiarą, którą Pan Bóg nam dał.
Pamiętajmy, moi drodzy, o tym, bo ta niepozorność z tej sytuacji z dzisiejszej Ewangelii daje nam bardzo wiele. Zauważcie, Pan Jezus nie zbawia świata przez rewolucję. Nie wkracza z wojskami na siłę. On przychodzi do naszych serc. Tam dokonuje się zbawienie. Nie w wymiarze społecznym i politycznym, ale w sercu każdego z nas. Symeon to dobrze rozumie, swoją postawą to pokazuje. Zrozummy i my, że my dziś jesteśmy świątynią Boga żywego. I On przychodzi do każdego z nas. I możemy z Nim przebywać dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu, trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku do końca naszego życia. Bo Bóg żyje w nas. Ja jestem Jego świątynią. Nieustannie tam przebywajmy. To jest, moi drodzy, mi się wydaje, ogromna szansa i tylko od nas zależy, czy stanie się ona prawdą w naszym życiu, czy my skorzystamy z zaproszenia, bo u Pana Boga nic nie dzieje się na siłę. Zawsze jest kwestia, jeśli chcesz, to zapraszam. Skorzystajmy naprawdę z tego zaproszenia. A my modlimy się kolektą na mszę ofiarowania Pańskiego. Wszechmogący wieczny Boże, Twój jednorodzony Syn, który przyjął nasze ludzkie ciało, został w dniu dzisiejszym przedstawiony w świątyni. Pokornie Cię błagamy, spraw, abyśmy mogli stanąć przed Tobą z czystymi sercami. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Amen.
Amen.
Pan z wami.
I z
Z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
duchem Twoim. Amen.
Amen.
Szczęść Boże.